Ostatnio przeczytałem taką bardzo interesującą informację, a mianowicie to, że jedno wydanie New York Timesa zawiera więcej informacji niż przez życie człowiek żyjący w XIX wieku dostawał jako formę swojej wiedzy. Rzeczywiście jesteśmy zalewani bardzo dużą ilością informacji. Przez telewizję, radio, internet. Nieustannie ktoś do nas mówi. Czas Wielkiego Postu to czas, kiedy Bóg zaprasza do tego, żeby zaciągnąć hamulec ręczny i się nieco zatrzymać. Podczas Wielkiego Postu Pan Bóg, podobnie jak z Piotrem, Jakubem i Janem, chce wyjść z tobą na wysoką górę. I na tej wysokiej górze chce mówić do twojego serca. To prawda, że jeszcze być może w twoich włosach znajduje się resztka popiołu, którym zostałeś posypany w środę popielcową. Ten popiół jest znakiem pokuty, jest znakiem przyznania się do tego, że jesteś grzesznikiem. Ale pamiętaj, że gdy Bóg patrzy na ciebie, to widzi w ciebie przede wszystkim swoje umiłowane dziecko. I tak jak powiedział do Jezusa Chrystusa, tak chce też mówić do ciebie. Ty jesteś moim umiłowanym synem. A na dodatek Bóg chce cię zaprosić, abyś podczas Wielkiego Postu wsłuchiwał się w Jego głos. Pamiętam taką oazę, którą prowadziłem. To była oaza trzeciego stopnia, a więc byli tam ludzie już nieco uformowani w wierze. I pewnego razu przyszedł do mnie pewien chłopak, który bardzo mocno żalił się, a wręcz skarżył, że pomimo tego, iż od wielu lat praktykuje modlitwę Słowem Bożym, robi tak zwany namiot spotkania, taką medytację, to jeszcze nigdy podczas tej medytacji nie usłyszał Boga, który do niego mówi. Czyta tekst Pisma Świętego, ale nigdy nie miał takiego doświadczenia, że to Słowo Boże jest skierowane właśnie do niego. Był bardzo sfrustrowany i powiedział, że dalsze uczestnictwo w rekolekcjach nie ma sensu i chce wyjechać. Pamiętam, że wtedy wspólnie pomodliliśmy się o to, żeby podczas tych rekolekcji Bóg dał mu to doświadczenie, aby mógł usłyszeć Jego głos właśnie poprzez medytację Słowa Bożego.
I tak się stało. Pewnego popołudnia, kiedy był wyznaczony czas na namiot spotkania, czyli na medytację Słowa Bożego, w szkole, w której przeżywaliśmy te rekolekcje, panowała totalna cisza. Po 15 minutach wszyscy usłyszeli potężny wrzask, krzyk tego chłopaka. Ja słyszę, ja słyszę, Bóg rzeczywiście mówi, On naprawdę jest. Ten chłopak z wielkim impetem wbiegł do pokoju, gdzie akurat ja się modliłem, padł na kolana i patrząc mi w oczy mówi: proszę księdza, Bóg naprawdę jest, Bóg naprawdę mówi. Ja go usłyszałem podczas dzisiejszej medytacji. Pamiętam, że to wydarzenie bardzo mocno zapisało się w moim sercu, bo zobaczyłem, że człowiek, który jest wytrwały, który nie rezygnuje ze słuchania Słowa Bożego, prędzej czy później usłyszy bardzo indywidualny komunikat, który Bóg kieruje do głębi twojego serca. Podczas Wielkiego Postu Pan Bóg chce cię wyprowadzić na wysoką górę, aby ci mówić o tym, co jest dla ciebie najważniejsze. Zastanów się, czego tak naprawdę słuchasz, za jakim głosem podążasz. Zalewają cię miliony różnych komunikatów, ale tym najważniejszym komunikatem, którym Bóg chce cię pokrzepić, to jest Jego Słowo, w którym zawsze znajdziesz ukojenie. To prawda, jesteś prochem, ale jak to powiedział papież Benedykt XVI, ukochanym, umiłowanym.